Selfimprovement, samodoskonalenie się, samorozwój. O co chodzi, jak to w ogóle na mnie wpłynęło? Jak ja w ogóle z tym zaczynałem? Na początku tego filmu zaznaczę to, iż to nie będzie typowy filmik, jak był do tej pory. Będzie to bardziej luźna pogadanka z wami, widzami, o tym, jak na mnie się to odbiło oraz czego wy możecie się spodziewać. Na samym początku stwierdzę, że nie jestem w stanie dokładnie zdefiniować, kiedy się zacząłem, dokładnie był ten moment, w którym się tym zainteresowałem. Filmiki tego pokroju, od kiedy pamiętam, zawsze pojawiały się u mnie na YouTubie gdzieś. Bardziej świadome szukanie o tym, szukanie czy typowe oglądanie podobnych kanałów. Obstawiam, że zaczęło się około 2 lata temu, czyli na rok przed końcem technikum. Ale moje życie nigdy nie wyglądało tak, że jest weekend, wstanę rano, włączę kompa i będę robił bardzo brzydkie rzeczy przed kompem z włochatymi stronami. Nigdy nie miałem z tym problemu, dlatego też nie nagrywam z tym, bo po prostu nie wiem, czym to się je i jakby no dla mnie jest to po prostu rzecz obca, tak, uzależnienie od porno czy od robienia przyjemności sobie samemu własną ręką. No jakby dla mnie jest to obce i po prostu nie jestem w stanie autentycznie o tym nagrać. Co innego o efekcie pustych jaj, ale to <laughs> może wynikać z wielu innych rzeczy, a nie tylko z włochatych stron. Także no. To skoro nigdy nie byłem takim typowym Piotrkiem, to co ja takiego ze sobą w życiu robiłem? Jak miałem bardzo mało lat, nie pamiętam, chyba było 7-8 lat, zainteresowałem się modelarstwem. Byłem techniczny, jestem techniczny nadal i jakby coś tam robiłem. W szkole uczyłem się zawsze średnio. By mieć wyniki średnie, uczyłem się bardzo mało, więc jakby naprawdę nie było nigdy ze mną z tym problemów, choć sam nigdy nie uważałem nauki za coś, co da mi to, czego chcę. No ale jednak, no niby przez wiele, wiele, wiele lat nie widziałem nic lepszego niż po prostu nauka, że wiedza to do bogactwa klucz, czy coś tego typu było takie powiedzonko. Jest w tym trochę prawdy, ale jednak mimo to, że nie wiedziałem jak, to jednak wiedziałem, że typowe, klasyczne życie nie jest po prostu dla mnie, tak? I ja wiedziałem to, że od zawsze wiedziałem to raczej, z tego co pamiętam, raczej. Po prostu wiedziałem to, że chcę czegoś więcej. Nie wiedziałem, jak to opisać, nie wiedziałem, z czym to się dokładnie je, nie wiedziałem, jak to osiągnąć, ale wiedziałem, że typowe studia, bardziej podświadomie to wiedziałem, że typowe studia, typowe dobre wyniki w nauce nic nie dadzą. Zakładam, że widziałem znajomych, widziałem ludzi, którzy szli tą drogą, no a ich życie nie wyglądało jak z filmów, więc zakładam, że właśnie z tej perspektywy po prostu wiedziałem, że to nie jest dla mnie. Ja zawsze chciałem czegoś więcej, nadal chcę czegoś więcej i jakby wiem, że to osiągnę, tylko kwestia, no cześć piesku, przywitaj się, tylko kwestia Kiedy i jak. A teraz idź, bo pan nagrywa, tak? Papa. Nie pójdziesz? To będziemy mieli towarzyszkę. Trudno, tylko mi kamery nie przestaw, ok? Mała. Poniekąd bardziej też, ciutkę bardziej zacząłem zwracać uwagę na siebie, na ogólnie to, co robię od końca gimnazjum, początku technikum, ale to nie było takie typowe samodoskonalenie się, jak wy to znacie. Bardziej ufałem sobie, co finalnie nie wyszło źle, czyli chcę coś więcej, chcę zaimponować, pójdę do roboty na wakacje. I to naprawdę nie była zła opcja. Okej, tak, siłka dałaby więcej, ale Tosia, ale te doświadczenia są bezcenne. Czy nawet poniekąd znajomości, które chwilę się potem utrzymały, co również nie było takie oczywiste. Ale potem naprawdę wiedziałem już, czego nie chcę, zacząłem w tym bardziej szperać. Potem stwierdziłem, że w sumie jak mam te narzędzia, to można iść w jakby branżę drewnianą i dalej w tym działam, dalej w tym powoli się rozwijam. Powoli, no bo taka branża, no tam w tej branży nie da się bez dużego budżetu, ogromnego budżetu robić ogromnych kroków, tak? A potem już po jakimś czasie, jak stwierdziłem, że no chcę czegoś więcej, no to bardziej w to weszłem i zacząłem czytać o tej medytacji, o której nie wiedziałem, że w ogóle takie coś istnieje przedtem, o ćwiczeniach. Ciekawe wam też powiem, również zwierzę się wam z tego, że jak byłem mały, nie wiem, te 12 lat, to moja matka, o dziwo, sama mnie zaciągnęła na siłownię, bo byłem wtedy gruby. Przecież to nie, wtedy miałem z lat chyba 13-14, bo byłem grubą świnią i chciała, aby poszedł na siłkę, zaprowadziła mnie na siłkę. Ja nie chciałem, nie wiem czemu, chyba się po prostu bałem czegoś, ale czego to wam nie powiem. No i co? To jak... Nagrywa się w ogóle? Nagrywa. Więc przechodząc ku końcowi, jak takie to mnie wpłynęło? Nawyki, które wy znacie, które wy próbujecie wdrożyć wszystkie naraz, tak? Czyli medytacja, bieganie, tak, journaling. Wy to staracie się wdrożyć naraz. To nie jest dobre wyjście. Wiem to teraz. Tego sam nie wiedziałem kiedyś, ale 2 lata temu zacząłem stopniowo. Najpierw zacząłem od jako tak odsuwać wygląd, poczytać o tym, co można robić, tak, ten mewing tego typu. Tak, zacząłem więcej ćwiczyć, ciutkę więcej robić cardio.
Czułem trochę więcej sztuk walki, bo 2 lata temu już trenowałem regularnie, ale około te 2 lata temu, 3, zacząłem jeszcze więcej tego robić. I w tym stylu to się utrzymało do dzisiaj. Wyrobiłem sobie dobre nawyki na siłowni, a potem stopniowo doszła medytacja. Na początku to ja robiłem może raz, dwa razy w tygodniu. Ostatnio, będę z wami szczery, nie udaje mi się zrobić 7 razy w tygodniu po prostu. Ale te 4-5 razy w tygodniu jak najbardziej jestem w stanie medytować. Ostatnio średnio to jest około 10 minut dziennie, więc widzę w tym progres. Na pewno też moje myśli są spokojniejsze. Jestem obecny present moment, tak to tak się nazywa. Jestem obecny po prostu w chwili. Widzę chwilę, czuję chwilę. Jestem po prostu obecny. Jak i również jestem po prostu szczęśliwszy. Przykład z dzisiaj. Byłem załatwić sprawę w urzędzie, bo tam jest jedna sprawa, musiałem tam auto, znaczy sprzedałem auto, musiałem zgłosić zbicie pojazdu. Nudne, ale trzeba zrobić właśnie przed tymi nagraniami. No i tam jakaś tam starsze małżeństwo nie mogło sobie poradzić z tam biletem. Co tam pomogłem, tak? Pomogłem. A banan po tym, po prostu satysfakcja fajna. Jakiś czas temu, jak jeździłem, jechałem rowerem. No, jechałem rowerem tam przy rzece. To widziałem, jak starsza pani idzie z psem. Powiedziałem, że ładny pies. Dziś to pamiętam i do dzisiaj to po prostu mi wywołuje uśmiech. Po prostu. Takie małe gesty. Fajne, a kiedyś, wiele lat temu, bym nawet nie pomyślał, że takie coś można robić. Wydawało mi się to dziwne. Jak można obcej osobie powiedzieć, że fajnego pieska ma? Kiedyś dziwne, teraz dla mnie. No staram się to robić. Nadal wiele razy nic nie powiem. Bo jestem bardziej intro. Po prostu. No ale jak już powiem, to wiem, że warto było i tego nie żałuję. I wiem, że nie powinienem myśleć, to jednak no, pół sekundy, sekundę, dwie, no pomyślę, co zrobić, tak? Co jednak wydaje mi się, że jest dobre i należy tego wytępiać. Chwila zastanowienia po tym, jak ktoś ci zada pytanie, jaki lubisz kolor, jakie masz auto. Chwilę pomyślisz, wtedy powiesz, nie ma w tym nic złego. Okej, jeśli jesteś tym, jeśli masz w danej sytuacji flow, okej, gadaj, tak, gadaj. Ale jeśli nie wejdziesz w flow, w stan flow, to myślenie nie jest złe. W moim przypadku. Bo jeśli ty myślisz, co powiedzieć, stresujesz się tym, no to musisz nad tym popracować. Ale jeśli to myślenie jest zdrowe, po prostu, albo coś ukrywasz, nie chcesz nic palnąć głupa, to to myślenie jest po prostu zdrowe. Również Miałem to i wcześniej, ale również bardziej od tych właśnie około 2 lat, chociaż to jest umowne, tak? To jest umowne, ale już około tych 2 lat, nie wiem jak to nazwać. Ale mam taką dziwną pewność, wiem, że pewność to dziwne słowo, bo na świecie pewne są tylko kłamstwa polityków i podatki, czy coś tego typu, to jest też prawda, ale mimo tego wiem, że podświadomie, nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale jednak wiem, że to co chcę, czyli sukces, bardzo duży sukces, jakoś osiągnę. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale wiem, że to osiągnę, po prostu. Jestem tego pewien. Nieważne co się stanie, nie wiem kto się stanie, bo jak się stanie, ja wiem, że po prostu to, co chcę, osiągnę. Wcześniej również miałem podobnie, może nie podobnie, tak? Wiedziałem, że coś chcę, ale czy to osiągnę, nie wiedziałem. Teraz, od kiedy weszłem na selfimprovement, bo zacząłem to tak świadomie nazywać, po prostu to wiem, po prostu to wiem. Nie wiem, czy to będzie za sprawą tego, czy innej rzeczy, czy jeszcze innych rzeczy, czegoś, co odpalę na przykład, nie wiem, za pół roku, po tym jak zdobędę kapitał, czy coś. Nie wiem jak, ale wiem, że to zrobię. Nauczyłem się również, że bezinteresowne gesty pomocy są naprawdę warte. Warte tego. Ale też mówiłem o tym chwilę temu, to odsyłam. Ale mam tu rozpiskę, to już tym powiem. Mam również czystszą wizję sukcesu, no bo czym jest sukces? Przede wszystkim to jest praca nad sobą. Nad sobą, nad swoimi złymi nawykami, nad samodoskonaleniem siebie. To, gdzie jesteśmy, to jest wina nasza. To, czy sobie radzimy, czy nie, to jest wina nasza. Okej, jak ktoś się urodził z upośledzeniem, w dysfunkcyjnej rodzinie, okej, może być to pewien problem, ale nawet jeśli jesteś w hierarchii społecznej nisko, tak? No to i tak możesz się wybić, po prostu. Tylko trzeba zapierdalać. Trzeba po prostu zapierdalać, a nie narzekać, jakie to życie jest złe. No życie to kurwa jebana, no ale co, chcesz, żeby kurwa na ciebie pluła? No wstań i oddaj, tak? No, no ja pierdolę, no chłopie. Żyj tu i teraz. Dzisiaj to jest jutro, o które martwiłeś się wczoraj. Tak samo jutro. Jutro nigdy nie nadejdzie. Jak jutro nadejdzie, to będzie dzisiaj. Więc gonimy jutro, którego kurwa nie ma. I na przykład miałem ostatnio wypadek. Ja się tego kompletnie kurwa nie spodziewałem. Jedziemy normalnie, a nagle widzę kurwa Mitsubishi. Wpierdala się mi w auto. No bywa kurwa, tak gdyby z tyłu to siedział, byłby szyty. Może wstrząs mózgu, plus, może jakieś złamanie. Mi i kierowcy na szczęście nic. Tak? No ale kurwa nie spodziewałem się tego. Mało ruchliwa ulica, mimo że w Gdańsku to było na zadupiu, koło tam osiedla.
No ale był dzwon, którego się kurwa nikt nie spodziewał. Jaka była szansa, że akurat w tej sytuacji, w tej godzinie takie coś się stanie? No to była mała szansa, tak? No a jednak się stało. Nie wiesz, kiedy coś się stanie tak naprawdę. Jednak no stało się i co? No analiza chłodna, no okej, to, telefonik tu, telefonik tam i się ogarnęło, tak? Wyszłem z auta. O, dzwon. Tyle. Może nazwijcie mnie psychopatą. Nie wiem. Ale nie uważam, żeby to była zła reakcja. Nie wiem, czemu to powiedziałem na koniec, ale no... Mimo iż zawsze coś robiłem, starałem się coś robić. No jak nie drewno, to cokolwiek innego. Jak nie drewno, to rower i tego typu klimaty. No to jednak korzystałem z tego internetu, tak? Internet używałem. Czy byłem od tego uzależniony? Według mnie nie. Choć no... Jak jest weekend między szkołą, wróciłeś z miasta, czy tam z czegoś, jest niedziela ta 13. Zrobiłeś wszystko, co miałeś zrobić w tygodniu, zrobiłeś lekcję, tak? Spotkałeś się z kumplami, to co możesz zrobić w niedzielę na przykład o tej 13, jak jest jakieś na przykład zimno? To na rower nie pójdziesz, co zrobisz? No kurwa, no będziesz siedział w tym komputerze, tak? Będziesz tam czytał. Po prostu. Jeśli jesteś młodszy, no to no co miałeś do roboty, tak? Albo w telefonie. To będziesz scrollował. Chociaż znowu, tak? Widziałem wiele TikToków u innych osób i kurwa moje TikToki, które oglądałem kiedyś, to były kurwa inne. Ja miałem głębokie cytaty, czasem depresyjne, bardzo depresyjne, czasem o siłowni, wiadomo jak to jest. Często miałem o autach, ale ja gołych bab na TikToku nigdy nie miałem. Głupich kapibar czy śmiesznych piesków nigdy nie miałem na TikToku. Kilka razy obejrzałem sobie na komputerze, ale tyle. Większość moich filmów to nie wiem, jak coś zrobić, co tam, co może zrobić, by być z tym lepszym, tak? Nie wiem, projekty drewniane. 7 ideas to make another something a month, tak? Jak tam zarobić dodatkowe 5 koła miesięcznie, nic nie robić, nic nie robiąc. Więc jakby obstawiam, że to nad czym traciłem czas, nie było takie złe. Po prostu. Czy wam polecam selfimprovement? Kurwa tak, ale no róbcie to z głową. To nie ma być rzeźnia, bo jakby ktoś to cały czas, wszystkie dobre, dobre nawyki, tak, ani razu piwa, ani wódki, tak, no to co? No to fajnie, będzie zdrowy, ale Czy jego biznes z tym będzie tak samo dobre jak kogoś, kto próbuje, chociaż próbuje albo próbuje żyć normalnie, chociaż raz w tygodniu gdzieś wyjdzie, porobi coś, te złe nawyki. Kto będzie lepiej, kto będzie ciekawszą osobą? No wydaje mi się, że osoba, która jest bardziej zrównoważona, ma balans w życiu. Chociaż ten balans to też złe słowo, to nie... No ale jednak, no... Gdybym na przykład, ja był, że poniedziałek miałbym cały poniedziałek rozplanowany, co mam zrobić, a stałby się dzwon, musiałbym załatwić sprawę w urzędzie na przykład, to co miałbym zrobić? Dobre nawyki, czy złe nawyki i ogarnięcie na przykład z samego rana miasta, jazdy po mieście, podejmowania decyzji jakichś tam. Teoretycznie lepsze by było dobre nawyki. Ale kurwa, no sorry, ale część spraw trzeba po prostu ogarnąć. Trzeba, no życie to życie. Życie, no nie wiadomo, co ci przyniesie. Po prostu. No i części spraw, no część spraw trzeba ogarnąć. Nie da się, nie da się inaczej. Albo gdzieś wyjechałeś, się przedłużyło. Bo gdzieś wyjechałeś, się napiłeś czegoś, musiałeś zostać. No zdarza się. Po prostu zdarza się. Życzę ci wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że coś z tego wniosłeś. No i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że taki filmik trochę luźniejszy ci się spodobał. No i co? Cześć!